Witajcie! Kochani, nie spodziewaliście się mnie pewnie dzisiaj, ale wchodzę tutaj, ponieważ <laughs> zaszła taka pomyłka w związku z ostatnim live'em. Słuchajcie, sporo osób się mnie zapytało o ten alkohol, że nawet jedna osoba mi napisała coś takiego, że fajnie, że się zainspirowałaś alkoholem. Nie zainspirowałam się alkoholem. Słuchajcie, to był głupi przykład. To był nieodpowiedni przykład po prostu. Chodzi mi oczywiście o pijanych ludzi, których poruszyłam w ostatnim live'ie, którzy mają po prostu specyficzny mindset wtedy, mają taki jakby stan swój specyficzny umysłu i tylko o to mi chodziło. Nie namawiam do picia alkoholu, namawiam do niepicia alkoholu. I to mnie, słuchajcie, właśnie zainspirowało do tego, żeby tutaj dzisiaj wejść i niespodziewanie nagrać live'a, bo zadaliście pytanie na temat właśnie gdzieś tam substancji, z którą ja miałam problem. I pomyślałam sobie, że wiele osób ma problem z tym, a więc powinnam się wypowiedzieć. Czyli będę dzisiaj, słuchajcie, mówić o uzależnieniach. O energii, a właściwie jaką energią jest uzależnienie. Uzależnienie to energia chaosu przede wszystkim. Każde uzależnienie, bez względu na to, od czego jesteśmy uzależnieni, wprowadza dysharmonię i w naszym organizmie, i w tym, co się dzieje dookoła nas, w naszym życiu. Dlaczego tak się dzieje? Bo jesteśmy w szponach energii, która jest od nas silniejsza i coś nam każe robić. Każe nam na przykład pić, każe nam palić, czyli jakby ten nałóg okazuje się, że ma moc. Ma moc nad nami. Czyli nałóg ma moc, a my tej mocy nie mamy, bo nie możemy sobie poradzić z nim. Albo jesteśmy słabi. Może nie, że nie mamy mocy, może nie tak, ale jesteśmy słabi. Słabi na tyle, żeby z tym nałogiem wygrać. A my mamy być silni. Więc słuchajcie, chodzi o to, żebyś to ty miał moc, a nie nałóg miał moc. Więc Człowiek uzależniony, każdy jeden, bez względu na to, czy jest uzależniony od alkoholu, od narkotyków, od papierosów, słodyczy, filmów porno, bez względu na to, od czego jest uzależniony, jest bezsilny. Każdy z tych ludzi, którzy są od tych rzeczy, które wymieniłam, uzależnieni lub od czegoś innego, są bezsilni, bo coś nad nimi zapanowało. Prawda? Jakaś energia niekorzystna dla nich, bo każdy nałóg wyniszcza. Czyli powoduje jakąś destrukcję, jakąś dysharmonię w naszym życiu. Odbiera nam moc. Nałóg odbiera nam moc. I zobaczcie, taki człowiek uzależniony musi kłamać. Przeważnie ludzie uzależnieni kłamią, tak? Muszą oszukiwać otoczenie, że nie są uzależnieni. Bardzo często oszukują również siebie. Nie? A kłamstwo to jest bardzo niska energia. O. I słuchajcie, chciałam wam powiedzieć o tym, jak się absurdalnie leczy ludzi uzależnionych. Na przykład porównam tutaj do ludzi uzależnionych od alkoholu. W Polsce na przykład. Nie wiem, jak to jest w innych krajach, ale powiem, jak to się dzieje w Polsce. Dla mnie, słuchajcie, jest dziwną rzeczą wsadzanie kogoś, kto jest uzależniony, do jakiegoś ośrodka i żeby go oduczyć od jednego nałogu, to, czy tam odtruć, przepraszam, odtruć od tego nałogu, czyli w tym przypadku od alkoholu, to faszeruje się go jakimiś dragami, czyli prochami. <laughs> Zobaczcie, jakie odtrucie, nie? Odtruwamy organizm. <laughs> Nie damy ci alkoholu, ale naszprycujemy cię czymś innym, żeby ci było lżej. To się nazywa odtrucie. Zobaczcie. Trzyma się tam tego człowieka w zamknięciu, nie wiem, miesiąc, nie wiem, jak to wygląda, ale tak mniej więcej słyszałam gdzieś tam od osób, którzy byli. Po czym wypuszcza się z takiego ośrodku. Tam oczywiście są różne rozmowy wtedy, terapie tak zwane i tak dalej. Rozmawia się z tym człowiekiem, mówi mu się, że on już tego alkoholu ma nie pić, że nie pije i tak dalej, że już jest wolnym człowiekiem i w ogóle. Całe masę różnych rzeczy. Po czym on wychodzi z takiego ośrodka i on się boi.
I mówią mu tak, nie wolno ci tknąć alkoholu do końca życia, na przykład, nie? Czy to jest wolność? Czy to jest wyleczenie się z nałogu? Bo jak dla mnie nie. Bo ten człowiek wychodzi z takiego ośrodka i on musi ciągle się pilnować, żeby tego alkoholu nie mieć gdzieś w obrębie swojego wzroku, żeby nie chodzić na przykład na imprezy, gdzie ludzie piją, bo on dalej jest niewolnikiem tego nałogu. No jasne i logiczne, tak? Ile razy tak było, że ktoś wyszedł z ośrodka, napił się kieliszeczka wódki i poszedł w tany. I nagle poszła jedna butelka, druga, trzecia, czwarta i tak dalej. No nie wytrzymał. A był po jakimś detoksie, po terapiach i tak dalej. No i niby powinno być okej, zobaczcie. A ludzie, którzy wychodzą z takich ośrodków, oni dalej są podobno uzależnieni. Alkoholizmu się nie leczy, alkoholikiem się jest podobno do końca życia. Co za bzdury. Znowu ktoś coś dziwnego wymyślił, słuchajcie. I ja uważam, że się można całkowicie uwolnić od nałogu, ale tylko wtedy jesteś wolny od nałogu, gdy przestajesz z nim rezonować. Czyli jest ci to, przestaje to być dla ciebie energia, która tobą rządzi. Totalnie zawładnęła tobą, czyli jesteś w szponach tej energii. To jest nałóg. A wolny będziesz dopiero wtedy, gdy ta energia ciebie nie rusza, będzie ci obojętna. Czyli ktoś postawi przed tobą kieliszek wódki, powie, weź się ze mną napij, bo tam, nie wiem, żona wczoraj dziecko urodziła, opijamy, cieszę się, słuchaj, wypijmy za jej zdrowie i tak dalej. I myślisz sobie, okej, jest okazja, napiłeś się tego kieliszka wódki i okazuje się, że ty dalej pić nie musisz, bo ty w ogóle już tego nie czujesz. Nie czujesz tej potrzeby. I to jest wolność od nałogu. I dopiero wtedy jest wolność od nałogu. Gdy ty potrafisz sobie po prostu powiedzieć nie. Nie uciekając, że a, wódka, dobra, muszę spieprzać, bo jestem uzależniona. Nie. To nie jest wolność od nałogu. I powiem wam, co ze mną się stało. Dlatego tu dzisiaj weszłam, bo powiem wam, że mi się tak kropka do kropki wszystko poskładało i musiałam wam o tym opowiedzieć. Zobaczcie. Ja miałam dość duży problem z alkoholem. Nie wiem, czy to można nazwać takim uzależnieniem, że na pewno nie miałam takich momentów, że gdzieś tam siadałam i piłam sobie sama do lustra w domu, tak, alkoholu. Ja po prostu lubiłam imprezy, ja lubiłam się bawić, ja lubiłam tańczyć, ja kochałam z ludźmi gadać, śmiać się, a alkohol powodował, że było szybko robiło się luźno, śmiesznie, fajnie i tak dalej.
I u mnie właśnie był ten syndrom, że jak mi ktoś postawił kieliszka, to niestety, ale na jednym nie kończyłam. Musiał być i drugi, i trzeci, a jak się skończyło, to szłam do innego lokalu albo jeszcze gdzieś tam szukałam ludzi, zaraz dzwoniłam do nich, żeby po prostu to trwało, żeby tego nie kończyć do białego rana i tak w nieskończoność, słuchajcie, mogłam. I co? I słuchajcie, gdy postanowiłam po prostu zerwać z wszystkimi nałogami swoimi, a został mi jeden, jedyny taki najsilniejszy, czyli alkohol, bo jakiś czas temu rzuciłam palenie i tam parę jakichś innych rzeczy. Też byłam przez chwilę, 2 lata chyba uzależniona od słodyczy, nie mogłam sobie też z tym poradzić, ale to już też znalazłam tego przyczynę i w tej chwili też już jest to, że tak powiem, załatwione u mnie. Więc powiem Wam, co było ze mną. Ja się długo jakby kopałam z tym nałogiem, bo o ile nie było to coś takiego, że siadałam w domu i piłam sobie do lustra, tak na przykład gdy znalazłam się już wśród ludzi i było śmiesznie, wesoło i była impreza, tak nie byłam w stanie po prostu sobie odmówić. Do samego końca imprezy po prostu trzeba było pić. I powiem Wam, że postanowiłam właśnie raz na zawsze z tym skończyć, bo wiedziałam, że to mnie też nie wyniszcza zdrowotnie. Po prostu chciałam to zrobić dla zdrowia ogólnie, przede wszystkim. I powiem Wam, że ostatnio życie mnie wezwało do tablicy. Spotkałam kogoś, kto właśnie poprosił mnie, żebym napiła się z nim wódki. I to było dosłownie parę łyków tej wódki. I powiem Wam, co się stało. Ja nie miałam już, gdzie wcześniej byłam właśnie taka biczująca się, że jakżeż gdzieś tam wódki się napiłaś, co ty zrobiłaś, w ogóle jakim prawem, teraz będziesz się po prostu, teraz musisz się ukarać i tak dalej. I słuchajcie, przez kolejny tydzień byłam zdołowana i po prostu karciłam się, mega po prostu się za to biczowałam. A w tym momencie zauważyłam, że zrobiłam to na pełnym luzie, napiłam się tej wódki, po czym stwierdziłam, okej, mi już starczy, nie potrzebuję. I wiecie, co się stało? Nie poczułam nic. To był dla mnie jakby płyn, który nie miał smaku. Nawet mnie po tym nie pokołysało. Czyli co się stało? Nie zarezonowałam już z tą substancją. Ja już z nią nie rezonuję. Jest mi obojętna. I ktoś mi tu może teraz na stole postawić i powiedzieć, słuchaj, jest impreza, bawimy się.
I może będę miała taki dzień, że nie będę chciała w ogóle wypić, a może ktoś mi powie, dobra, ale tylko kieliszka i tego kieliszka rzeczywiście się napiję, bo jestem wolna, bo mogę i go odstawię. I powiem, dobra, kieliszek ok, ale na tym starczy. I to się nazywa wolność od nałogu. I to się u mnie stało, słuchajcie. <clears throat> Gdzie wydawało mi się, że ja sobie z tym nigdy nie poradzę, że przecież to jest tak silniejsze w ogóle ode mnie i tak dalej, że póki gdzieś tam nie ma ludzi, nie mam kontaktu i tak i z jakimiś imprezami, to się nic nie dzieje, ale potem mnie jednak ciągnie. Po czym nastąpił taki przełom, że zobaczcie, co się dzieje. Jest taka obojętność i to się nazywa wolność od nałogu, czegokolwiek by to dotyczyło. W moim przypadku był alkohol, w innym przypadku mogą być słodycze na przykład. I o to w tym chodzi, wiecie? A uzależnienia tak naprawdę, uwolnić się od nałogu tak naprawdę, to znaczy uwolnić się od jakiejś emocji lub od jakichś emocji. Bo nałóg to jest ucieczka od emocji. To jest zagłuszanie samego siebie. Nie chcę tego słuchać. Nie chcę już o tym myśleć. Nie chcę już o tym wiedzieć. Nie chcę tego problemu na przykład rozwiązywać. Więc sobie odlecę. Raz, drugi, trzeci, ósmy. I powiem Wam, że każde uzależnienie ma na celu uniknięcie kontaktu z emocjami. Więc jeżeli cierpisz na uzależnienia, to musisz dotrzeć do źródła swojej historii. To, co to spowodowało, co tam siedzi, co tam boli, albo co jest zamrożone, albo nieuleczone, tam dotrzeć. I jak to uleczysz, to nie ma mowy o żadnych nałogach. Już nie potrzebujesz tego. Nie potrzebujesz nażreć się pół kilo czekolady. Nie potrzebujesz wypić 2 litrów wódki, żeby po prostu umrzeć prawie, powiedzmy, tak? Bo tak bywało momentami. I słuchajcie, i teraz tak, jeżeli jesteś niewolnikiem nałogu, to jesteś niewolnikiem umysłu. To znaczy, że nie możesz zapanować nad umysłem, nad swoimi zmysłami, nad swoimi emocjami. Umysł tobą zawładnął. Czyli tutaj kolejna praca to jest praca z emocjami i praca z umysłem. Właśnie ten odpowiedni stan umysłu. Jak tam jest harmonia, słuchajcie, wewnątrz i spokój, i cisza, i nie ma jakichś, słuchajcie, rzeczy do naprawienia, czyli wszystko gra, po prostu. To my nie mamy takiej potrzeby, żeby się zażerać czymś, zapijać czymś lub wrzucać w siebie różne substancje różnego typu i robić to ciągle i regularnie, bo my jesteśmy wolni.
Tam jest porządek. Pamiętajcie, że każdy nałóg wprowadza chaos. Więc jak w chaos, w chaotyczną naszą jakąś, w chaotyczne energię wprowadzimy kolejny chaos, właśnie to uzależnienie, to zaczynają się naprawdę, słuchajcie, destrukcyjne rzeczy dziać w naszym życiu. I to nie tylko szkodzimy własnemu organizmowi, bo fizycznie to jest bardzo, bardzo duża szkoda, przeogromna. Pamiętajcie o narządach, które przerabiają wszelkie toksyny w naszym organizmie, że one w pewnym momencie mogą już nie dać rady, jeżeli my tak funkcjonujemy pół życia na przykład, nie? Ale również wszystko, co się dzieje dookoła, odzwierciedla nasz stan wewnętrzny, pamiętajcie, zawsze. Więc taki nałóg zawsze wprowadza chaos, jakąś dysfunkcję. Kochani, mam nadzieję, że komuś pomogę tym live'em, bo tak jak mówię, nie ma chorób nieuleczalnych i nie ma nałogów, z których nie można by było wyjść. To jest do zrobienia. Bo ja też myślałam, że to absolutnie nie, to w ogóle to jest tak silne, że się nie da, ale się da, słuchajcie. Odpowiednią pracą się da, odpowiednimi technikami się da. Więc jeżeli macie ochotę na ten temat porozmawiać, nawet anonimowo się do mnie odezwać, to zapraszam. Ja chętnie pomogę, ponieważ mam w tym doświadczenie. I pamiętaj, gdy nałóg ciebie ma w swoich szponach, to jesteś słaby. Więc żeby odzyskać tą moc, musisz to przetransformować. A moc masz w sobie zawsze, tylko ona jest uśpiona, bo zdominował ją nałóg. Kochani, to może nie jest takie proste, jak ja mówię. To znaczy, może się to wydawać właśnie ludzie to komplikują. Zobaczcie, jak ludzie to komplikują. Wysyłają te ośrodki, cuda niewidy, teraz zrobimy to, teraz tamto, te terapie, 2-3 lata, dalej jest w nałogu, dalej poszedł się zapić, wszywkę sobie zapił wszywkę. Rozumiecie, o co tu chodzi? To jest cały czas błędne koło. Jeżeli ty tam czegoś w środku nie uleczysz, co spowodowało w tobie ten nałóg, to, że ty nie umiesz zapanować nad własnym umysłem, no to będzie to tak wyglądało, jak wygląda do tej pory.
Także jeżeli weźmiemy pod uwagę to od strony właśnie takiej energetycznej, to to jest bardzo proste. To jest naprawdę bardzo proste. Mogę Wam pokazać, jak to zrobić. Jeżeli ktoś z Was ma jakiś tego typu problem. Powiem Wam, że też jeśli chodzi o uzależnienia, to one się wiążą bardzo mocno z rodziną naszą. Bardzo mocno się wiążą z brakiem miłości bezwarunkowej w domu. Tak się zdarzało u niektórych osób w dzieciństwie, że brakowało tej miłości bezwarunkowej, była miłość warunkowa, czyli kocham Cię, będę Cię kochać wtedy, gdy zrobisz to, co ja chcę. Będę Cię kochać wtedy, gdy będziesz mieć dobre stopnie w szkole. Będę Cię kochać wtedy, gdy będziesz się zadawał z tymi osobami, z którymi ja Ci każę. Czyli wiecie, stawianie warunków. I dziecko jakby później idzie przez swoje życie jak? Z tą myślą w głowie, że na przykład trzeba sobie zapracować, że jestem niczego niegodzien, niegodna, bo ja muszę dopiero zasłużyć na tą miłość. Sama w sobie nie jestem jakaś tam pełna, a jak nie jestem pełna, no to tam nie ma harmonii. Ja się nie czuję ze sobą dobrze. Tutaj też chodzi, jeśli chodzi o nałogi, o poczucie własnej wartości. Zazwyczaj w nałogi wpadają ludzie, którzy nie do końca czują tą wartość swoją. Czyli brak tej miłości warunkowej. Kocham Cię takim, jakim jesteś, bez względu na to, co robisz, bez względu na to, co wyglądasz, jak wyglądasz, bez względu na to, co zawierasz. Po prostu. Tak jest prawidłowo. Także, kochani, krótko miało być, mam nadzieję, że się udało, ale treściwie. Mam nadzieję, że komuś tym pomogę. Jeżeli potrzebujesz pomocy, to jestem. Życzę Wam fantastycznej niedzieli.